Czas się nażreć. Witajcie, dobrzy ludzie internetu. Dzisiaj odcinek będzie o tym, jak się najeść. Zaraz mnie zapytacie, o co chodzi z jedzeniem i z grami komputerowymi, ale jednak ma to swój związek. Chciałam wam zaprezentować pudełko pełne słodyczy. Tak, japońskich słodyczy od firmy Tokyo Treat. Ale czekajcie, czekajcie, zanim po prostu klikniecie i zastanowicie, o co chodzi w ogóle tej kobiecie, przecież normalnie to się jakoś nie łączy, ale łączy się. Ponieważ Tokyo Treat akurat w pudełku z grudnia postanowiło załączyć jedzenie, które jest związane z grami i z animacjami. A ponieważ jak każdy normalny człowiek w trakcie grania popijam i podjadam, stwierdziłam, że czemuż by nie, zamówię sobie takie pudełko i zobaczymy, co w nim będzie. Tokyo Treat to firma, która wysyła subskrypcyjne pudełka z właśnie różnego rodzaju przekąskami z Japonii. Każdego miesiąca jest inny temat, akurat właśnie w tym miesiącu ma być to jedzenie związane z animacjami i z grami, więc dlatego stwierdziłam why not. Tak więc próbujemy, otwieramy to pudełko dobroci i łakoci. Ależ ja jestem poetą. Pieczęć mnie pokonała, bo nie umiem jej przeciąć. Uwaga, otwieramy. Ta-da-da! Otaku Holiday. To jest dokładnie takie holiday, jakie chcę mieć, czyli pełne geekowych rzeczy. Już widzę, że będzie pewnie coś z Kirby'ego, z One Piece'a, z Naruto i z tych gier z ośmiornicami, których tytułu nie pamiętam i nie grałam, nie bijcie mnie. Konsumujemy. Na pierwszy ogień idzie to, co jest największe, najfajniejsze. One Piece ciasteczka. Z tego wychodzi, bo to jest obrazek z ciasteczkiem. Szczerze, te pudełka są takie fajne, że chyba sobie je później zachowam po prostu. Z tego wychodzi, że każde ciasteczko jest osobno. Bardzo fajny pomysł według mnie. Bardzo fajny pomysł, Japonio. Ponieważ na przykład jak idę do pracy, to czasami mam ochotę sobie wziąć jakąś przekąskę, od razu nie będę brała wielkiego, ogromnego pudełka ciastek, bo wszystkie od razu zjem. Ciasteczko prezentuje się w ten oto sposób. Jest zaiste bardzo bezkształtne. Ciasteczko jest z czekoladą, bardzo, bardzo słodkie. Bardzo pyszne. Palec w górę. Kolejną rzeczą jest coś z detektywa Conana. Kojarzycie detektywa Conana? Kto tego kojarzy detektywa Conana? Łapka w górę. O, to jest taki bardzo prosty wafelek po prostu z czekoladą w środku. Wafelek nie tak słodki jak poprzedni, za to coś tam jest. Za to jest naklejka. O, zarąbiście. Mamy Conan i Ran, czyli jednych z głównych bohaterów. Fajny gadżet, to lubię w japońskich właśnie słodyczach, bo nawet jak kupicie jakiś drobiazg, to później na przykład jest właśnie jakiś naklejka, jakiś breloczek, jakiś gadżet, który możecie sobie po prostu przywiesić do torebki. A ja przywieszam takie rzeczy i po prostu chodzę tak po mieście. Bezwstydnie.
To jest coś z Naruto i sądząc po obrazku, to ma być coś na kształt łapki. Jest jednocześnie napisane energy drink. Pozdrawiam moją nauczycielkę z japońskiego. Ale pozwólcie, że nie będę dokładnie czytać całej zawartości po japońsku, bo zeszłoby to cały miesiąc. O, <laughs> jakie fajne! Wow! Zarąbiste, to jest żelek. To jest żelek w kształcie tej rączki i gwiazdki. Kurczę, świetny jest, naprawdę. Uwielbiam. Zarąbisty kształt, aż naprawdę nie chcę tego otwierać, bo to jest takie fajne. Świetne. Wiecie, zawsze żelki mają dla mnie taki bardzo chemiczny posmak i często po prostu mi nie smakują. O matka, i teraz się ślinię, serio. A to ma taki naprawdę fajny, owocowy posmak, więc naprawdę super, ekstra rzecz. Co my to mamy kolejne? Karmel taro. Uwielbiam karmel, więc dla mnie to jest bardzo, bardzo duży plus. Wygląda to naprawdę, jakby się zepsuło trochę, więc nie sugerujcie się wyglądem. Przepraszam, przerwa na reklamy. Zarąbiste! Kurczę, nie wiem, co to jest, ale chcę tego od razu cały wagon. Nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest takie jak chrupek kukurydziany w karmelu, tylko nie takim super słodkim karmelu, takim przyjemnym, fajnym karmelu, delikatnym i teraz się ślinię i nie będę w stanie powiedzieć niczego, bo zacznę pluć na ekran. Wiecie, że dużo tu tego w tym pudełku? Kolejne coś z Dragon Balla. Ewidentnie jest to jakiś batonik kukurydziany oblany czekoladą. Wygląda nieimponująco, zobaczymy, jak smakuje. Dobre było i już tego nie ma. Faktycznie po prostu był to taki paluszek kukurydziany, jaki znacie. Nie wiem, pamiętacie, jak byliście mali, kupowaliście te wielkie worki paluszków kukurydzianych, aby potem robić z nich dziwne rzeźby. Tak, to jest dokładnie to, tylko oblane czekoladą. I to nie taką delikatną czekoladą, bo pojawiły się u nas takie pomysły, ale u nas zawsze to była taka bardzo delikatna czekolada, cieniuteńka warstewka, a tutaj było naprawdę grubo, przez co smak był super. To jest dla mnie niepokojące, ponieważ na tym obrazku jest coś, co wsypuje sobie to do ust, a potem wygląda, jakby coś mu się strasznego stało. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, ale jedziemy z tym koksem. Boże, eksploduje w środku. O. To nie jest przyjemne. Okej, nie róbcie tego w domu. To jest naprawdę... Dobrze, jeżeli nie lubicie strzelającego jedzenia i od wrażenia, jakby wam zęby pękały, niekoniecznie, ale jeżeli lubicie, to szczerze polecam. Crispy Chocolate. Nie mam pojęcia, jak to jest związane z animacją albo z grami, ponieważ szczerze nic tu nie ma za bardzo z animacji, ale wygląda smakowicie. O kurde, to wygląda jak taka granola. To wygląda jak takie płatki, które Wsypujecie sobie rano do zdrowego śniadania, tylko zbite po prostu w taką coś. Wow! Okej, to jest jak płatki takie zbite, ale z dużą ilością czekolady. I to takie bardzo dobrej czekolady. I wszystko jest zbite tak bardzo fajnie, miękko, bo jeżeli na przykład jecie czasami takie ziarniste batoniki, to wszystko jest twarde, to jest bardzo miękkie, co jest super wersją, bo czasami po prostu nie lubię się wgryzać. Teraz robimy malutką przerwę od słodyczy, żeby się czegoś napić. I tym razem mamy napój z Kirby. Nie mam pojęcia, jaki to jest smak, ale sądząc po tym małym obrazku, jest to jakaś orężada owocowa. Co mnie niepokoi, bo to jest napisane, żeby wstrząsnąć tym przed otwarciem. I boję się, że to eksploduje. Nic się nie stało chyba. Nie? Nic się nie stało, okej, czyli to nie jest to gazowane, tylko to jest bardziej naturalne. I to jest napój bardzo słodki z galaretką. Galaretką pływającą po prostu takie... Są w środku farfosle, które pływają i po prostu wchodzą ci w trakcie picia między zęby. Yummy. I kolejna rzecz jest ze Splatoon. O, teraz pamiętam, jak to się nazywa, bo mi napisali. Gra na Nintendo Switch, którą na pewno będę chciała przechodzić. Sądząc po tym, to są chyba tubki jakieś do wyciskania po tym obrazku. To było naprawdę fajne, bo postacie w tej grze posługują się farbą i właśnie wyciskają tą farbę, więc byłoby to naprawdę zarąbiste, gdyby to były tubki. I to są tubki. Uuu, jest naklejka na mojego Switcha. To którą wybieramy tubkę? Zieloną czy różową? Wezmę różową. Okej. Obrzydliwe. Nie obrzydliwe to, co zjadam, ale obrzydliwe w jaki sposób trzeba to jeść. Kojarzycie te orężatki? Dawno, dawno temu były takie orężatki, takie wsypki, które po prostu faktycznie można było sobie wsypać najczęściej do ust albo do wody i po prostu pić, to smakuje dokładnie tak samo. Kolejną rzeczą jest coś ponownie z Dragon Balla. Wygląda dokładnie jak to coś z Conana, więc podejrzewam, że jest to faktycznie ponownie batonik. I tym razem sprawdzę, czy jest naklejka, bo sądzę po obrazku tak ma być. I to nie jest batonik, tylko to jest guma? Ale fajne są karty, naprawdę. Karty z Dragon Balla. Zakładam, że to ma jakieś wersje kolekcjonerskie, możecie sobie zbierać i są świetne, muszę przyznać, naprawdę. Te postacie są laminowane, przez to delikatnie się świecą. Nie wiem, czy uda mi się to oddać w kamerze, ale postaram się. One się delikatnie świecą, a cała reszta tła jest matowa. Super są i one są dosyć twarde. Wow. To jaram się tym bardziej niż gumą.
Guma jak guma. Tyle mogę na jej temat powiedzieć. Jest słodka, ale miała zarąbiste karty w środku. Kolejnym słodyczem są te oto kulki z... Zapomniałam, jak się nazywa. Rila Kuma, nie Rila. Wygląda to jak takie małe orzeszki. Kurczę, po takiej ilości słodkiego byłam zaskoczona, że włożyłam do ust coś słonego, naprawdę. Jest to bardzo dobre, tylko to jest taki orzeszek oblany jakby w sosie sojowym, jakkolwiek naprawdę dziwacznie to brzmi, ale tak, to jest tak jakby orzeszek w sosie sojowym. Kolejna rzecz, jest ciekawa, ale obawiam się, że wam tego nie pokażę dokładnie na razie, chyba że napiszecie w komentarzach, to mogę zrobić po prostu później osobny filmik, ponieważ jest to takie DIY, czyli zrób sobie jedzonko samodzielnie i są to ewidentnie lody z jakimś pudrem. Bardzo fajne. Napiszcie mi w komentarzach, czy po prostu chcecie zobaczyć, jak to się robi. Muszę przyznać, że to opakowanie jest naprawdę wypasione, jeżeli chodzi o święta, ponieważ jem, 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 bez końca jem i to się nie kończy, naprawdę. Kolejne są chipsy. Chipsy oblane czekoladą. Ja nie wiem, czy w Polsce w ogóle kiedykolwiek były chipsy oblane czekoladą. Dajcie mi znać w komentarzach, bo ja naprawdę nie pamiętam czegoś takiego. Były takie o smaku czekoladowym, ale nie żeby były polane czekoladą. I szczerze jestem trochę zaniepokojona jedzeniem tego. Nie wyobrażam sobie połączenia smaku chipsów i czekolady, ale trudno, próbujemy, zamówiłam, to jem. I powiem też wam coś dziwnego, to jest zaskakująco dobre połączenie. Nie sądziłam, że to powiem, ale tak, słone chipsy polane czekoladą mleczną naprawdę smakują dobrze. Być może wreszcie jakaś niesłodka rzecz. Znaczy była już niesłodka rzecz, ale mam nadzieję, że będzie troszkę więcej, jeszcze jakaś niesłodka, bo po prostu czuję, że mój poziom cukru skoczył na poziom po prostu kosmosu. Wow, fajne. Muszę przyznać, że po takiej ilości słodkiego byłam wdzięczna, że wreszcie coś było niesłodkie. Zwyczajne chrupki kukurydziane, ale mają taki delikatnie pikantny posmak, a ja naprawdę uwielbiam pikantne rzeczy, więc dla mnie to było bardzo pozytywne zaskoczenie. Nie mam pojęcia, czym jest makaroshi Wataro, ale dziękuję Ci, to było naprawdę fajne doświadczenie. Przedostatnią rzecz z tego pudła jest umaibo. Uwielbiam umaibo i świadomie zostawiłam sobie go prawie na koniec. Umaibo to są takie chrupki kukurydziane, bardzo długie, które w Japonii są po prostu dość tanią przekąską. Możecie je kupić praktycznie wszędzie i na różne okazje, na różne święta, na różne wydania nawet gier czy komiksów. Oni wydają nowy smak, więc jest tego od groma. Sądząc po tym obrazku, będzie o smaku kraba.
Pomyliłam się, to jest o smaku krewetki, ale też bardzo fajne. Bardzo fajna taka lekka, kukurydziana, lekko słona przekąska. And last but not least, ponownie niezbyt związane z grami komputerowymi, ale za to wyglądające zarąbiście smakowicie i połączenie moich dwóch ulubionych na tym świecie smaków, czyli czekolady i pomarańczy. To jest takie duże, duże pudło, w którym znajdujecie takie mniejsze KitKaty. Po prostu już to wcześniej widziałam. I jest tego po prostu kilkanaście sztuk. Możecie sobie tak samo zabrać to do pracy i po prostu codziennie wyjadać jednego. Są super słodkie. Ponownie KitKaty w Japonii to jest jakaś po prostu eksplozja smaków. Oni tam eksperymentują, wydają KitKaty o smaku wszystkiego. Sake, bambusa, krzewu, kasztana, naprawdę, serio. Więc jeżeli będziecie w Japonii, koniecznie szukajcie KitKatów o dziwacznych smakach. Tymczasem ja przechodzę do konsumpcji. Cudowne zakończenie odcinka, ponieważ to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę pyszne. Pyszna czekolada o smaku pomarańczowym. I to tak pachnie nieziemsko też czekoladą pomarańczową. Super! Jeżeli lubicie takie połączenie smaków, zdecydowanie no tak. I cieszę się, że jest tego jeszcze tyle w środku. Tyle. I tak oto, moi drodzy, pudło się skończyło. Nie ma już więcej niestety smakołyków, ale z drugiej strony cieszę się, bo szczerze mówiąc już się zapchałam okropnie i byłabym trochę przerażona, gdyby było ich więcej. Wiem, był to trochę nietypowy odcinek, ale mam nadzieję, że Wam się podobał, ponieważ ja też jestem ciekawa rzeczy, które są nie tylko i wyłącznie po prostu siedzeniem i graniem, ale także rzeczami związanymi wokół gier. Zresztą sprawdźcie na moim kanale, możecie tam zobaczyć recenzje też komiksów i unboxingi rzeczy, które po prostu są związane bezpośrednio z grami, ale niekoniecznie z samą grą. I mam nadzieję, że byliście zainteresowani tym odcinkiem. Napiszcie mi, która z tych rzeczy, z tych pudełek najbardziej chcielibyście zjeść i spróbować. Czy lubicie japońskie przekąski i w ogóle czy próbowaliście. Jeżeli nie próbowaliście, koniecznie nadróbcie, bo to po prostu japońskie przekąski to jest mistrzostwo świata. Tymczasem oczywiście, jeżeli Wam się podobało, lajkujecie wideo, subujecie kanał, udostępniajcie wideo, jeżeli macie na to ochotę. Więcej osób zobaczy japońskie słodycze i do zobaczenia w kolejnym wspaniałym odcinku z otwieraniem dziwnych pudełek. Pa!